Witam wszystkich, z tej strony Blondżi. Ostatnio, kiedy się malowałam, wspomniałam, że jestem na kwasach. I jedna z moich obserwatorek poprosiła, abym pokazała cały proces, jak używam kwasów. I na Waszą prośbę właśnie teraz sobie to przeprowadzimy krok po kroku. Tylko chciałam wspomnieć, że ja nie jestem żadną tam, wiecie, influ od pielęgnacji, żadnym znawcą. Po prostu używam to, co mi się sprawdza i co wyczytałam tam w internecie, czy sama, że jest dobrym w miarę składem lub naprawdę bardzo dobrym składem, bo niektóre kosmetyki mają takie składy dobre, podstawowe, a niektóre naprawdę takie świetne, bogate. I staram się właśnie jak do makijażu, tak nie zwracam na to uwagi, ale do pielęgnacji bardzo na to zwracam uwagę. No to zaczynamy. Na początek akcesoria. Jak widzicie, też mam makijaż, żeby pokazać Wam wszystkie kroki po kolei, włącznie z myciem twarzy. I tak, ja zaczynam od nałożenia takich nadgarstków, żeby sobie nie chlapać naokoło. Cała woda będzie nam spływać tutaj w te frotki. Zmieniamy opaskę. Mam taką opaskę, słuchajcie, jest świetna. Zbiera tutaj wszystkie, nawet najmniejsze włoski. Mamy. Ja zawsze mówię, że wyglądam w niej, czekajcie, to mi coś wyszło. Trzeba bardzo dokładnie ją założyć. O, że wyglądam jak statua wolności w niej. Nie wiem, czemu ona mi się tak <laughs> kojarzy. Gumka do włosów. I jesteśmy przygotowane. Zanim zacznę, pokażę Wam po kolei, czego będziemy używać. Na początek umyjemy twarz. Ja nie używam płynu micelarnego, więc będę myła żelem do mycia twarzy dwa razy. I to będzie taki żel do mycia twarzy C B trzy z Ziai. Ja go bardzo lubię, on świetnie domywa jakikolwiek makijaż i mnie na przykład nie piecze w oczy. Potem, jak dwa razy umyję twarz, nałożymy kwasy. Ja używam na dziesięć minut, ponieważ mnie, y, akurat ten kwas, te kwasy z tej serii, nic mnie nie piecze, nie szczypie, więc trzymam pełne dziesięć minut. I będzie to Hello Doctor peeling, y, peeling kwasowy z Orientany. Będę Wam potem wszystko pokazywać. Nałożymy ten kwas, będziemy go trzymać dziesięć minut, potem zmywamy dokładnie ciepłą wodą. Ale to nie koniec, bo jak zmyjemy kwasy, to nie możemy sobie tam chlapnąć byle jaki tam krem i tak zostawić. To jest tak samo jak przy retinolu. Retinol używamy od października do marca, kwietnia, a kwasy właśnie w sezonie wiosenno-letnim, od marca, kwietnia do października. Nie, nie i nie, nie używamy retinolu latem i wiosną. Nie, po prostu nie. Nie i koniec. Ja nie jestem, słuchajcie, znawczynią od pielęgnacji, absolutnie nie, nie mam w ogóle prawa się wypowiadać w tym temacie, ale mówię Wam nie. Pogorszycie sobie stan skóry, wszystkie plamy wyjdą Wam na wierzch. Nie. Retinol i słońce nie, nie lubią się, tego nie robimy, po to mamy kwasy.
I jak zmyję właśnie dokładnie letnią wodą te kwasy, wtedy trzeba zrobić sobie, tak jak przy retinolu, bardzo dobrą pielęgnację. I jeżeli wychodzimy na zewnątrz, nałożyć jeszcze S P F. Pamiętajcie, cały rok nie ma, że słońce świeci, nie świeci. S P F musi być. I tak, po zmyciu kwasów najpierw nałożę sobie mleczny tonik od Nacomi. Potem użyję A W A, coś takiego. To się nazywa, jest aktywator z kwasem hialuronowym, Hydranow. To nałożymy sobie, ponieważ to ma kwas hialuronowy, który nie wnika w głębsze warstwy skóry, on jest tylko nośnikiem przenikania. Czyli jak nałożymy go jako pierwszy, on wciągnie nam wszystkie pozostałe składniki odżywcze w skórę, które będziemy nakładać dalej. Potem nałożymy też z tej serii, w której są kwasy, z tego Hello Dactyl. Ja mam aktywne serum wygładzające. Zamkniemy pielęgnację kremem z Lirene Folacyną. Potem dołożymy z tej samej serii krem pod oczy. I jakbym wychodziła jeszcze na dwór, to przed makijażem nałożyłabym ten S P F pięćdziesiąt, serum S P F z Bielendy. I tak robimy za każdym razem, kiedy używamy kwasów. Robimy to samo, kiedy używamy zimą retinolu. I możemy sobie zamiennie, tak jak lubimy, bo ja to nie używam za każdym razem to samo. Słuchajcie, ja mam z dziesięć ser, z dziesięć kremów, z dziesięć aktywatorów i sobie zmieniam kombinację, bo skóra lubi płodozmian i lubi różne substancje aktywne, a wiadomo, nie da się nałożyć za dużo na jeden raz, bo się nam będzie skóra rolowała i każda skóra też jest inna, tak? Ja już swoją skórę znam i wiem, co mniej więcej mogę sobie zmieszać. Ok, nagadałam się tytułem wstępu, zaczynamy. Myję twarz i zaraz do Was wracam. Twarz mamy umytą, nakładamy nasze kwasy. Bierzemy sobie, tylko najpierw musimy te kwasy wstrząsnąć, tak było napisane na opakowaniu. I ja nakładam, słuchajcie, taka jest malutka pipetka, wszystko wyciskam. Nakładam, słuchajcie, dwie takie pipetki całe. Oczywiście omijamy okolice oczu. Tam tak było napisane i ja tak robię. Ja będę patrzyła do lusterka, tutaj z przodu, ale będziecie wszystko widzieć. Powiem Wam, on ma taki, ja nie jadę też na szyję, tylko tutaj do łuku. I powiem Wam, on ma taki specyficzny zapach. Ja to mówię też taki zapach mokrego kartonu. <laughs> Pomimo, że to, słuchajcie, jest bardzo bogaty, taki owocowy skład, dużo jest tych kwasów owocowych, to on dla mnie pachnie <laughs> takim mokrym kartonem.
Ja się staram to robić bardzo dokładnie, żeby wszędzie tutaj ten kwas miał prawo zadziałać. Oprócz oczu oczywiście. Wokół ust porządnie. I jak już czuję, że te ręce są takie suche, doklepuję. I na początku, jak nakładam, to takie jest uczucie, jakby on chciał, wiecie, tak zacząć was gryźć i piec. Ale to dosłownie jest przez pięć sekund i przestaje. I czekam dziesięć minut. Minęło dziesięć minut i nie zapomnijcie po nałożeniu kwasów oczywiście umyć porządnie rąk, ponieważ wiecie, <laughs> tak jak kwasy działają na twarz, tak samo działają na ręce. I jak mogliście teraz zauważyć, nie włączyłam światła, słuchajcie, wyłączyłam wszystkie światła na ten czas, co dziesięć minut sobie kwasy działały i powiem Wam, że w takim świetle nawet chyba lepiej widać, lepiej widać moją skórę, ponieważ mamy jeszcze tak dosyć wcześnie, godzinę piętnastą i ja myślę, że chyba takie światło zostawię, nie? Nie będę tych lamp włączać, tak wygląda lepiej. I tak, po dziesięciu minutach możemy zaobserwować, że nie ma ani żadnych zaczerwienień, po prostu skóra, widzicie, tak zaczęła się naturalnie świecić. Te kwasy u mnie tak sprawiają, o, na bródce, że się twarz świeci. Więc zmywam kwasy letnią wodą. Jestem, twarz umyta, nadgarstki ściągnęłam. Robimy pielęgnację po kwasach. Na początek dajemy, tak jak mówiłam, yy, toner to się <laughs> nazywa, tonik mleczny z Nacomi. Teraz akurat jest, ja zawsze tego tak wstrzącham. I on teraz jest w promocji w Hebe chyba za trzynaście złotych. Ja nigdy, słuchajcie, nie biorę atomizera i nie psikam, bo on jest dosyć, słuchajcie, taki kremowy, gęsty. Ja zawsze przygotowuję sobie dłoń i trzy razy, słuchajcie, tyle, taką ilość psikam sobie na ręce, rozprowadzam i wklepuję. Teraz wszystkie produkty będę kładła zarówno na oczy, jak i pod oczy, a resztę, taki nadmiar, na szyję. I wszystkie produkty, słuchajcie, jeden na drugi nakładamy, kiedy twarz jest mokra. Nie dopuszczamy do tego, żeby nasze produkty wysychały. Tonik jest mokry, dajemy nasz aktywator kwas hialuronowy z Avy. Ja daję, słuchajcie, jedną pipetkę. Czekajcie, mam tłuste ręce, muszę sobie ręcznik przygotować. Mam tłuste ręce i nie mogę odkręcić tych słoiczków. Musimy to robić sprawnie, żeby tu czuję jeszcze, mam twarz mokrą.
Taką jedną pipetkę wyciągnęłam z tego. Rozsmarowuję i wszystko tak fajnie wklepuję, stempluję w twarz. Wszędzie. Pod oczy, na policzki, resztka na szyję. Dopóki to jest mokre, bierzemy nasze serum wygładzające z Herodaktyl i też dajemy takie półtora pipetki, taką ilość. Rozsmarowujemy i nakładamy, dopóki nam ten aktywator nie wysechł, dopóki jest jeszcze wilgotny, bo jak on, słuchajcie, wyschnie, to on wyparuje, a dopóki on jest jeszcze wilgotny, wtedy on wsysa do środka wszystkie składniki aktywne. Tak jak mówiłam, kwas hialuronowy nie wnika w skórę, tak samo jak kolagen, to są nośniki przenikania. Jeśli one są w kremach, w serach, to bardzo dobrze, ponieważ właśnie one wciągają składniki odżywcze w skórę. I teraz dopóki serum jest mokre, bierzemy krem z folacyny, obojętnie jaki weźmiecie, nie ma znaczenia, oprócz serum do twarzy. Serum do twarzy ma kiepski skład, reszta serii złoto. Biorę taką też małą ilość, widać jeszcze. I szybko, dopóki mam mokrą twarz, wklepuję krem w twarz. Ponieważ żadnego serum, słuchajcie, nie możemy zostawić samoistnie na twarzy. Serum musimy domknąć, nawet jak nałożymy trzy, cztery, pięć różnych ser do twarzy, musimy je domknąć kremem do twarzy. Wtedy one zostają w naszej skórze, a nie wyparowują na zewnątrz. Zasysają wszystkie składniki aktywne i razem to, co nałożyliśmy z kremem, wchodzi w głębsze warstwy skóry. Dlaczego ja sobie wszystkie słoiczki wcześniej pootwierałam? Też tak zróbcie, bo to naprawdę trzeba robić szybko i sprawnie. I teraz, jak już zabezpieczyliśmy tym kremem, <laughs> aż się powiem Wam, zdyszałam. Jak sobie już zabezpieczyłam kremem twarz, nic mi nie wyparuje, wszystko wejdzie w twarz. Myję sobie ciepłą wodą ręce i na spokojnie teraz nałożymy sobie krem pod oczy. Też z tej serii Folacyna. To jest, słuchajcie, jeden z moich ulubionych kremów pod oczy. On się nie gryzie z żadnym innym kremem. Jak użyję jakiejś innej mieszanki produktów, z niczym się nie gryzie i jest bardzo dobry pod makijaż, słuchajcie. Delikatnie go wklepuję pod oko i na powieki też. Tutaj nie zapominamy o tych kącikach, gdzie mamy zmarszczki.
Ja też tak staram się tutaj, w tym kąciku, gdzie mamy te załamania, tak dosyć porządnie to wklepać. I mamy jedno oko wypełnione. Teraz drugie. Mówiłam Wam w poprzednim filmiku, o, nawet tu widać, że mi się robi taka zmarszczka zaraz pod okiem. To jest, powiem Wam, u mnie najtrudniej przykryć. Tutaj te załamania drobne to łatwo przykryć. Jakoś tak w ciągu dnia. Ale ta zmarszczka taka mimiczna, dosyć głęboka, to się trzeba trochę napracować, dlatego tak dokładnie wklepuję już ten krem pod oczy, żeby jak najwięcej składników w tym miejscu mi tutaj przeszło do skóry. I zobaczcie, jak skończyliśmy pielęgnację, to ta skóra, to ja to widzę. Zobaczcie, jaka fajna, miękka, taka napita, taka lekko lepka. Tutaj nam się też, widzicie, skóra pod oczami wypełniła. Kremik jeszcze sobie siedzi i pracuje. I teraz właśnie wszystko to, dopóki nie zmyjecie, następnym razem nie umyjecie twarzy, wszystko to się zassało w głębsze warstwy skóry i sobie pracuje. Tylko pamiętamy, jeżeli chcemy jeszcze wyjść na dwór, bo ja już dzisiaj nie będę wychodzić, mimo że jest tam szesnasta teraz już prawie godzina, nałożyć trzeba S P F. Odczekać piętnaście minut i wtedy sobie zrobić makijaż. Przypomnę Wam jeszcze krok po kroku, co żeśmy tutaj sobie wyczynili i kończymy na dzisiaj. Czekajcie, schowałam żel. <laughs> Czyli tak, myjemy twarz dwa razy żelem do mycia twarzy. No możemy użyć jakiejś pianki, to co Wam służy. Mnie akurat to najlepiej domywa makijaż, dlatego to używam. Dwa razy. Potem nakładamy kwasy z Hello Dactyl. Czekamy dziesięć minut, zmywamy kwasy i nakładamy serum aktywacyjne z kwasem hialuronowym z Avy, serum aktywnie wygładzające Hello Dactyl, krem do twarzy Folacyna Lirene, krem pod oczy też Folacyna Lirene. No i oczywiście zapomniałam, ja zawsze zapominam o toniku. Czasami nawet zapominam, słuchajcie, w pielęgnacji, dlatego znowu go nie pokazałam. Oczywiście po kwasach najpierw kładziemy tonik i tutaj dzisiaj był Nacomi tonik mleczny. Ja mówię mleczny, a on się nazywa Milky Face Toner po prostu. I to wszystko. I robię to, słuchajcie, za każdym razem, kiedy kładę kwasy, czyli dwa razy w tygodniu ich używam, ale również taką pielęgnację robię sobie zawsze na wieczór po zmyciu już makijażu. Jak tylko przychodzę do domu, czy to jest trzecia, czy czwarta, czy osiemnasta i już myję dokładnie twarz, za każdym razem robię sobie taką bogatą pielęgnację, bo oczywiście rano Przed nałożeniem makijażu, jak myję twarz, to pielęgnacja jest o wiele uboga-, e, taka bardziej skromniejsza, bo wiecie, jak jest makijaż, to tak się nie da nałożyć jedno serum, drugie serum, trzecie serum, jeszcze S P F, bo to będzie wszystko, wiecie, rolować się. Słuchajcie, rano to bym zrobiła tak, z tego co tu mam. C B trzy, Milky, Milky, serum Hello Dactyl, krem, potem bym dała to pod oczy i S P F, ponieważ te formuły są dosyć lekkie. Staram się zawsze dać tonik, serum, krem i krem pod oczy, potem S P F. Słuchajcie, mam takie swoje sprawdzone, więc <laughs> ja wiem co i jak. Próbujcie, słuchajcie, nie ma się co bać. I akurat te kwasy, bo są różne kwasy, ten kwas właśnie z Hello Dactyl, pomimo że ma naprawdę chyba z dziesięć czy z piętnaście tych składników owocowych tych kwasów, ale jest taki dosyć delikatny. Zobaczcie, ja sobie nimi krzywdy nie robię, a mam cerę taką normalną, trochę mieszaną, ani suchą, ani tłustą. Taką mieszaną, taką, wiecie, przeciętną, normalną skórę. I właśnie używam kwasów dlatego, ponieważ próbuję się tutaj tych resztek przebarwień. Widzicie? Używałam retinol całą zimę. Miałam te przebarwienia, słuchajcie, tak mocno, aż tu. Patrzcie, jak to ładnie wszystko zeszło. A teraz właśnie chcę sobie to kwasami dokończyć, żeby mi to całkiem zeszło. Nic trudnego. <laughs> Więcej się przygotowywałam niż kręciłam filmik. Także polecam, pozdrawiam, Blondżi.